Ohajo, ja jestem Tosirko, a to jest gra o nazwie Hospital Tycoon. Jest to w takim troszeczkę zabawnym stylu przedstawiona tematyka szpitali, gdzie naszym zadaniem jest zbudowanie szpitala prężnie działającego, leczącego pacjentów z różnych chorób. Wybierzemy tutaj oczywiście tryb fabularny i przechodzimy do poziomu pierwszego serii pierwszej. W momencie, kiedy będzie się mapka ładować, ja tutaj chcę powiedzieć jeszcze o tym, iż ostatnio nie bardzo jest co nagrywać, ponieważ nie, nie wyszło w tym miesiącu tak wiele dobrych gier. <laughs> Może to jest źle powiedziane, nie wyszło takich gier, które by mi odpowiadały, w które chciałbym bardzo zagrać. Natomiast na początku następnego miesiąca wychodzi naprawdę kilka produkcji, za które się na pewno zabiorę. Do tego też zacząłem zajmować się streamami i one są w fazie testów. Tak, jeden stream już jest, jak to wszystko będzie już działało tak jak mniej więcej potrzeba, to na y, stronie gdzieś tam będzie wpis, y, jak można mnie znaleźć na jakimś streamie po prostu. Na razie testuję na Hitboxie, ale może jeszcze sprawdzę jakiś tam inny serwer. Ok. To tu powiedziałem wszystko. Zabierzmy się z powrotem za omawianie gry. Już tutaj widać, że jest to troszeczkę zabawne, ponieważ tu stoi taki szkielecik. No, oczywiście, kibelki są bardzo ważne. No i tutaj mamy naszych lekarzy, pielęgniarki. Chyba ktoś śpi, tylko że nie bardzo widać kto. Okej. Naszym zadaniem tutaj w tej grze jest zarządzanie tym szpitalem, budowanie pokoi, zatrudnienie personelu i inne takich.
By wyleczyć wszystkich chorych i nikogo przy tym nie zabić.
Mhm.
No dobra.
Da. Barado.
Tu jest ten jakby poprzedni ordynator tego szpitala, zarządca. Zaraz dostaniemy wsparcie, tak?
Ah, da. Barado.
Gra jest w języku polskim, już wyszła jakiś czas temu. No szpital wygląda dość fajnie.
Amarsida. La. Iba.
No i właśnie widzimy, iż nie mamy recepcji. Nikt nie zapisuje pa- y, pacjentów, którzy przychodzą i musimy się tym zająć. To jest takie nasze pierwsze zadanie, ponieważ poprzedni właściciel, <laughs> poprzedni zarządca dostał jakieś tam wezwanie, bo dostanie lepszą fuchę.
Mm.
Okej, ale zanim do tego przejdziemy, ja tutaj muszę ściszyć te wszystkie efekty, bo oni mi tutaj strasznie dość głośno gadają i to mi przeszkadza. Okej, niech tak zostanie. I kontynuujemy.
Ah. Uh-huh.
Chyba mówię trochę ciszej, ale mogę jeszcze to sprawić, żeby było jeszcze tak. Myślę, że to jest tak głośno, że nie jakaś inna. Nie, ale to i tak mniejsza z tym. Mamy postawić jedno biurko recepcji, więc postawmy takie mniejsze.
La.
Należałoby je odwrócić w dobrym kierunku. Choć kto wie, który jest dobry kierunek. Skoro tutaj jest wejście do tego szpitala, tutaj są wszystkie te ławeczki, tam są kwiatki, to może postawmy to o tutaj w taki sposób. Nikomu to nie będzie wadzić i przeszkadzać.
Na. Amasa. Amarsida.
Teraz należy postawić kilka automatów nowych, ponieważ stare się zepsuły, a pacjenci narzekają, jeżeli nie ma co zjeść albo wypić. No i teraz jeszcze chcą kosze na śmieci. Te kosze są w zakładce meble. A tu będzie dobre miejsce na taki kosz na śmieci. Oczywiście jest to tylko tak, żeby wykonać to zadanie, nic więcej, ponieważ jak widać nawet tutaj stoją kosze na śmieci. To to, że my dodamy jeden czy dwa, to wiele nie zrobi.
La.
Uh-huh.
Okej. Mamy kilku pacjentów na początek. O, i tu mamy pierwszego doktora Castilla. No dobra, tutaj się coś tam stało. <laughs> Tak, tutaj właśnie jest y, gra w formie takiego zabawnego przedstawienia szpitala. Do tego możemy powiedzieć, że coś się stało, ponieważ wszystko, co się dzieje w tym szpitalu, ma zabawny oddźwięk. No, możemy to pominąć.
La. Hmm. Na.
Najważniejsze jest to, żeby zobaczyć pacjentów. I co my tutaj widzimy? Strasznie duża głowa, powiększająca się albo zmniejszająca, czyli choroba jakaś tam związana z migreną. I nawet nam tutaj pisze choroba łomocząca migrena. Czy teoretycznie jest to migrena, ale wygląda odrobinę inaczej, ponieważ no tutaj musimy mieć jakieś oznaki tego, co to jest. A w grze tego typu najlepszą oznaką jest wizualne przedstawienie. No okej, nasza pacjentka dotarła do drzwi pokoju pana doktora. Pielęgniarka po nią wychodzi i zaraz pacjentka wyjdzie do środka. Oczywiście możemy popatrzeć oczami pacjenta i poczuć się, jakbyśmy naprawdę poszli do lekarza. Nie polecam niestety tych lekarzy, bo tutaj się różne rzeczy ciekawe i nieciekawe dzieją. Jak na przykład, może nie w tej wersji, ponieważ jest to tak jakby odświeżona wersja nie Hospital, tylko, tylko Theme Hospital. Tamta gra również była zarządzaniem szpitala. Tak nazwijmy ten gatunek gry.
Uh-huh. La. Uh-huh. Na.
Ale wszystko wyglądało troszeczkę bardziej surowo. Również była zabawna i na przykład ktoś miał chorobę bomb-, bąblownicy głowy czy coś w stylu. Po prostu głowa była strasznie napuchnięta i aby naprawić, wyleczyć pacjenta, przekuwali szpilą głowę, a potem pompowali pompą. Okej. Zobaczmy, co tutaj jest.
Mamy takie dane na temat choroby i widzimy, żeby to wyleczyć, ponieważ diagnoza jest tutaj, a tutaj jest leczenie. Ponieważ żeby to wyleczyć, musimy mieć lodówkę medyczną. Lodówkę medyczną, którą musimy ustawić w aptece. Aptekę mamy tutaj. I mamy naszą panią farmaceutkę, która się nudzi. I aby ona mogła wyleczyć naszych pacjentów, musimy postawić taką lodówkę medyczną właśnie w tej aptece i będzie mogła z tego korzystać. Już widać, że półki są dość duże i leży tam kilka strzykawek. Zobaczmy, jak przyjdzie nam tutaj ta nasza pacjentka. Chyba już czeka na zastrzyk z Braizenu. Mamy wielką strzykawę. E, no okej. I właśnie teraz było widać, jak to wszystko wygląda. Zastrzyk prosto w twarz. Okej, wyleczyliśmy naszego pierwszego pacjenta. I tutaj za każde wyleczenie pacjenta, za szybkie wyleczenie pacjenta również, dostajemy kasę, jak i bonusy. Dzięki tej kasie możemy budować kolejne pomieszczenia, dodawać kolejne elementy, leczyć nowe choroby, jak i coraz to większą rzeszę pacjentów. Lecząc tych pacjentów, zdobywamy punkty dla naszego szpitala i osiągamy kolejne poziomy. Jeżeli osiągniemy wszystko, co było do osiągnięcia w danym scenariuszu, to przechodzimy dalej. Oczywiście jest taka mapa, na której możemy sobie wybrać szpital, w którym będziemy budować i leczyć wszystkie choroby od początku do końca. Tam będą się co chwilę jacyś pacjenci pokazywać z różnymi innymi chorobami. I musimy tym szpitalem zarządzać tak, żeby zarabiać, ale pacjenci muszą przeżywać. Nie możemy ponosić jakichś kolosalnych tłumów yy, martwych pacjentów. Choroby są przeróżne. Może się zdarzyć, że przyjdą nam tutaj zombie albo jacyś zakażeni ludzie. Tutaj już widzimy chorobę nieznaną w tym momencie i musimy tą chorobę jakby wynaleźć. Musimy wiedzieć, co to jest za choroba. Musimy zbadać to i, i odkryć, jaka to może być choroba. Aby to się stało, musimy też mieć specjalistyczne działy w tym szpitalu zajmujące się badaniem nowych chorób. I już wiemy, że chyba nie mamy takiego pomieszczenia.
Uh-huh. Uh-huh. No. Hmm. Uh-huh.
I musimy postawić pomieszczenie, by takie urządzonko do badania nowych chorób w naszym szpitalu umieścić. No niestety ten szpital już jest dość mocno wykorzystany i miejsca na takie pomieszczenie za dużo nie ma, ale gdzieś tutaj powinien to zmieścić. Myślę, że tu będzie ok. Następnym elementem tego pomieszczenia będzie taka wielka kula.
Uh-huh.
Coś w stylu rezonansu magnetycznego czy tomografii komputerowej.
Uh-huh.
Po dodaniu oczywiście tego elementu, po dodaniu urządzenia, które bada albo leczy pacjentów, dane pomieszczenie zostaje przypisane właśnie do określonego statusu. Jeżeli będziemy chcieli zmienić przeznaczenie pomieszczenia, to musimy usunąć te sprzęty, które tam wstawiliśmy. Dlatego możemy zrobić jakikolwiek pokój badań czy pokój do leczenia, wstawiając tam tylko sprzęty. Nie musimy szukać pomieszczenia specjalnie już do tego przeznaczonego. Zaraz to pokażę, ale najpierw znajdę tutaj pracownika naukowego, bo powinien go zatrudnić, bo on jest tutaj potrzebny do badania nowych chorób. I właśnie tutaj widzimy, ja dodaję w tym pomieszczeniu tylko to urządzenie, a jest i biurko, i parawan. I to już było zrobione wcześniej. To jest taki standardowy wzór pomieszczenia. Pomieszczenia są w kilku wielkościach i wtedy wybieramy i dodając sprzęty robimy z nich odpowiednie przeznaczenie. Tutaj widać w tym momencie, iż tak jakby te pomieszczenia nie miały swojego przeznaczenia. Tutaj mamy pomieszczenia do pierwszego wywiadu. Tu mamy toalety, tutaj pokoje dla lekarzy, tutaj aptekę i tam właśnie do badania. Tu mamy strasznie sporo siedzisk i to pomieszczenie jest jakby nadal nieużywane. Nie wiadomo, po co takie coś jest zrobione. To jest, wygląda jak pomieszczenie właśnie takie do odpoczynku dla personelu, jak tutaj, ale nie jest to tak zapisane i możemy to usunąć i zrobić z tego coś innego. Ok, odkryto nową chorobę, wybuchowy katar. Poczytajmy o tej chorobie. Porada, żeby postawić nową aptekę, ponieważ mogę leczyć już tą chorobę, ale ponieważ leczę już inne choroby, to ta apteka jest dość mocno eksploatowana. Choć zobaczmy, czy da radę postawić w tej aptece drugie łóżko. Jeżeli tak, to myślę, że nie będzie problemu z leczeniem dwóch pacjentów na raz. I można jeszcze spróbować zatrudnić jedną aptekarkę, farmaceutkę. Przeszukajmy. Ok. Mam dwie farmaceutki w tym pomieszczeniu i dwa łóżka. Ciekawe, czy będą obsługiwane, czy jednak będę zmuszony do postawienia drugiej apteki. Wydaje się, iż jestem zmuszony postawić drugą aptekę. No nic, trudno. Nie, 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 nie. Chyba jednak się udało, ponieważ weszło dwóch pacjentów w tej chwili do tego pomieszczenia i jest ok. Mogę leczyć farmaceutycznie dwoje pacjentów naraz. I o to mi chodziło, ponieważ czasami nie warto stawiać drugiego pomieszczenia, jeżeli takie małe łóżko czy coś w tym stylu się zmieści i można badać dwukrotnie szybciej, czy leczyć dwukrotnie szybciej pacjentów.
Nie dodając następnego pomieszczenia. Ponieważ jak widać tutaj mam ograniczenie tego szpitala i jeżeli bym wykorzystał wszystkie wolne miejsca na pokoje, to chcąc dodać kolejny pokój, ja już tego miejsca miał nie będę. I może się okazać, że będzie nam troszeczkę miejsca brakować, tylko dlatego, że chcieliśmy stawiać każde, każdą salę osobno, tak? Leczenie pacjenta każdego w innym pokoju. Czy mamy na przykład dwa E K G, ale w dwóch różnych pomieszczeniach i, i to zajmuje więcej miejsca niż postawienie ich w jednym odrobinkę większym pomieszczeniu, które tam jest o dwadzieścia pięć procent mniejsze niż, niż dwa tamte. To wiem, troszeczkę zakręciłem teraz moje pokrętne tłumaczenie, ale w skrócie chodzi o to, że czasem warto się zastanowić, czy nie wstawić drugiego po prostu jakiegoś łóżka, czy E K G na przykład do jednego pomieszczenia, jeżeli się zmieści. Zamiast stawiać drugie pomieszczenie. I tak to jest najlepiej skrócić. Okej. Ponieważ nam tutaj kochana pani zniknęła i nie mówi, co mam jeszcze zrobić. Uhu, mam wyleczyć wszystkich siedmiu pacjentów. Okej. Wszystkich siedmiu. To jest dziwne, bo niespecjalnie widzę wszystkich siedmiu pacjentów. No ale okej, zróbmy tutaj turbo przyspieszenie i zobaczymy, co się stanie. Jeszcze sześciu pacjentów jest do wyleczenia. Pięciu, czterech.
Uh,
Bardzo szybko to fajnie idzie. Ja tutaj zarabiam kolejne pieniążki. Mimo już troszeczkę wydałem, żeby to rozwinąć tak jak należy. Oczywiście za każdą chorobę jest inna płaca. I tym oto sposobem zakończyliśmy pierwszy dzień w pracy. I jak to bywa w romansach szpitalnych, pielęgniarki się kłócą, która spędzi noc <laughs> z doktorem Sztilem, który się pośmiał i sobie poszedł. Okej.
Da.
Amana.
Tym oto sposobem zakończyliśmy pierwszy odcinek serii Hospital Tycoon. <laughs> Tak, telenowelę szpitalną możemy tutaj spokojnie zrobić, ale nie będę jakoś większej wagi do tego przywiązywał. Hmm. Jak tak patrzę, to wygląda, jakby to była nasza pani Spelling, która nam tutaj mówi, co mamy zrobić. Czy nasza recepcjonistka podpowiada nam, jak wykonać określone zadania. Ok, wejdźmy do menu głównego i jeszcze chcę pokazać, to już mamy tutaj tą właśnie budowę. Jest kilka innych szpitali, możemy wybrać poziom trudności, jak również finanse początkowe. Szpitale są trzy i one się odblokowują w trybie fabularnym. Tutaj teraz będę miał poziom drugi w tym samym szpitalu, ale tutaj są kolejne serie w dwóch innych szpitalach, które odblokują się później, jak przejdę wszystkie poziomy z danego szpitala, czyli cztery. Wszystkich poziomów jest dwanaście, dwunasty jest najtrudniejszy, a później zostaje nam już tylko gra w trybie budowy, gdzie mamy dostępne właśnie te trzy szpitale. Możemy włączyć sobie poziom najtrudniejszy, najmniej funduszy początkowych, albo na odwrót, najwięcej funduszy i najłatwiejszy, i próbować jak najdłużej utrzymywać szpital funkcjonujący. Okej. Hospital Tycoon się żegna. Ja pozdrawiam. Cześć, pa pa.